Tak wyglądał stadion Stomilu przed miesiącem, a tak na mniej niż dwadzieścia cztery godziny przed pierwszym wiosennym ligowym graniem. Ostatnio temat stanu muraw jest mocno na czasie i postanowiliśmy sprawdzić, jak prezentuje się obiekt przy Alei Piłsudskiego. Tak wygląda murawa. Dodatkowo na terenie stadionu doszło także do kilku kosmetycznych zmian. W tym tygodniu ściany tunelu prowadzącego na płytę boiska zostały odnowione. W sobotnim meczu przeciwko Olimpii Grudziądz zadebiutują nowe, biało-niebieskie siatki na bramkach. Ponadto Stomil przygotował siedem kas biletowych plus jedną kasę techniczną, w której będzie można nabyć karnety z akcji Milion dla Stomilu.